Cześć, witam Was w wyjątkowym odcinku Mamy Gadżety. Ten odcinek będzie wyjątkowy z dwóch powodów. Po pierwsze, za chwilę pojawią się tutaj wyjątkowi goście, a w zasadzie wyjątkowe gościnie. A po drugie, pokażemy Wam bardzo fajną, nową zabawkę, nie tylko dla dziewczyn, która jest naprawdę odjechana i którą musicie zobaczyć. Zanim w moim studio pojawią się moi goście, to taka krótka dygresja. Jak ja byłam mała, to najbardziej brakowało mi zabawki, której nie było wtedy i ona w ogóle nie to, że nie była dostępna w Polsce, ale chyba w ogóle jej nie było. To było Lego dla dziewczyn. Uwielbiałam klocki Lego, ale szczerze mówiąc, jedyne zestawy, jakimi się mogłam bawić, to był jakiś kosmos i to mnie totalnie nie interesowało. Ja chciałam mieć koniki, kucyki, nie wiem, stajnie, sklepy, domki. I tego w tamtym czasie nie było i bardzo, bardzo się cieszę, że mając dwie córki, mam tą możliwość, że one mogą się bawić Lego zestawami specjalnie dla dziewczyn i już nie muszą przerabiać ludzików chłopców, ludzików Lego na dziewczyny, tak jak my to robiłyśmy. I dzisiaj właśnie pokażę Wam razem z moimi gośćmi nowość Lego Friends. Coś naprawdę wyjątkowego. To jest Lila, lat prawie osiem, a to jest Hela, lat pięć. Moje ekspertki od Lego Friends. Dobra, dziewczyny, ja Wam pokażę, co ja dla Was mam. Po kolei. Patrzcie, mam coś takiego, coś takiego i coś takiego. Co to jest? Co to jest?
Domki Lego Friends.
Domki Lego Friends. A Ty co myślisz, Hela? Co to jest? Zobacz.
Lego Friends.
To jest Lego Friends, ale co jest w środku?
Lalki.
Jakieś lalki. Otwieramy?
Tak.
Tak? Dobra. Co tam jest? O, o, popatrz. Dobra, to już.
Co ja tu mam?
No, co ty tam masz? To jest jakaś chyba niespodzianka. Mogę ci, możesz wysypać tu.
O, pies.
<gasps> A ty co masz? Co to jest? Myszka chyba, tak? Helenko, czy to jest myszka?
Tak.
To jest mała myszka.
Już więcej chyba tam jest.
Nie ma. Dobra. Czyli mamy w zestawie super tajne, sekretne pudełeczko ze zwierzątkiem. Tak?
Mhm.
I co jeszcze? Jest instrukcja obsługi, <gasps> ale dużo klocków.
No.
Co to jest, Helenko? A z drugiej strony, zobaczysz? Mhm. Mamy Oliwię, tak? Czyli tutaj mamy Oliwię i Oliwia jest naukowcem, nauczycielem, tak? To jest nauczycielka.
Tak, ale ja nie mam takiego.
Nie masz takiego? No jeszcze nie masz. Zobacz, to jest cała instrukcja chyba. Widzisz? To jest cała instrukcja, jak to wszystko złożyć. Bo teraz pudełko jest puste.
Ale fajna czapeczka.
Widzisz?
O, super. Nie chcę ci, pewnie, że ci pomogę.
Pomożesz.
Poczekaj. Gdzie jest ta Oliwia?
A to jest jej domek.
I Oliwia...
I tu ma głowę.
Głowę.
I tu ma włosy.
Dobra, a ty poradzisz sobie z nałożeniem głowy i włosów Oliwii?
Tak.
A właśnie, to jest domek?
To jest domek, tak?
Wiem.
Tak.
To jest domek, w którym mieszkają te laleczki. Nie ma się co denerwować, wiesz? O, zobacz. Jest Oliwia? Dobra.
Ale chyba jej domek powinnaś.
Powinien stać jej domek, bo tam jest, yy, ach, to wygląda trochę jak taka szafa. Szafa w laboratorium, tak? Żeby Oliwia mogła założyć fartuch. Ona trzyma tam wszystkie swoje rzeczy do różnych doświadczeń naukowych. Tak to wygląda.
Brudne.
Brudny fartuch, no chyba jej coś wybuchło w tym labora- laboratorium, co? Tak to wygląda.
Popatrz co.
No wiadomo, może ona robiła slajma zielonego, co?
Tak.
Chyba jej się slime w laboratorium rozlał.
Ale do tego potrzeba to.
Gogle musi też mieć, tak?
Tak.
Dobra.
O. To jest.
Stoi? Super. Poczekaj, teraz musimy znaleźć, gdzie jest nasza myszka. Jest nasza myszka. To jest miejsce dla naszego zwierzątka.
A.
I teraz poczekaj, tu już mamy. I teraz, o, aha, Oliwia musi mieć,
Tutaj jest chyba mówię w jej domku.
tutaj jest Oliwia. Dobra, i ja buduję, u siebie w domku jest.
Tak.
Dobra,
Mamo.
Wiem, co jeszcze tam
za chwilkę Ci pomogę.
Ja? A, to jest naklejka.
musi być. Żelówka.
Zobacz, tutaj musimy, ja już jestem tutaj, Helenko, musimy taką naklejkę znaleźć. Wiesz, gdzie ona jest? Która to jest? To jest ta, nakleimy.
Wiem.
Naklejka numer cztery.
Czyli to, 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 to.
To jest to samo?
Tak.
Dobra, teraz patrz, robimy tutaj żarówkę.
Lóweczka.
Na czym jesteś?
Na tym i chyba skończyłam to właśnie. I tutaj, o to tu.
A masz te... Aha, czyli tam wszystko już masz.
Mama, pomóż.
Piesek jeszcze. A, jeszcze bitą śmietanę, tak?
Poczekaj.
I teraz tą naklejkę, widzisz?
Teraz.
Numer jeden. Na tutaj. O. To co, otwieramy razem trzecią?
Tak, tak.
Dobra. To czekajcie, dziewczyny.
Hela, mogę?
Ale wiecie, bo jedna jest moja chyba, nie?
Hela.
Raz, dwa, trzy.
Ja...
Bardzo ładnie, Helenko. Wiesz co, tylko tutaj nie masz, nie ten, tylko tutaj jest namalowane, że tu trzeba zdjęcie...
Gdzie jest?
Gdzie jest zdjęcie kota? O, chyba nie brakuje nam.
O, tu jest!
O, jest! To musimy przyczepić. Super, Lila znalazła.
Nie chcę.
Tak, przyczep. Dobra, dziewczyny, powiedzcie mi, co to w ogóle jest za zabawka?
To są domki dziewczyn z Lego Friends.
Domki dziewczyn z Lego Friends, tak? Każda ma swój domek.
Tak. Tak.
I co one mają w tych domkach? Każda ma to samo?
E, ta, jak ona się nazywa?
Stephanie?
Stefani ma, ym, jest kucharką.
Jest kucharką, tak?
O, tak, ona zrobiła tutaj tort.
A ja mam Oliwię, tak? I Oliwia jest naukowcem, nauczycielką, robi różne eksperymenty, tak?
Tak.
Robi slajmy.
Robi slajmy, eksperymenty ze slajmów robi.
I ona ma, co? Chomika?
To wydaje mi się, że to jest myszka.
Ma myszkę.
A Emma? Kim jest Emma?
Emma jest fryzjerką.
Fryzjerką czy ma... No trochę jest fryzjerką, ale chyba ma studio takie fotograficzne, prawda? Bo
No.
Ile
ona robi... Ona może robić zdjęcia zwierzętom?
Tak.
o, ona robi
Ona jest i fryzjerką, i fotograficzną, i ona ma kotka. Jest jeszcze zielone i żółte.
Jest jeszcze piosenkarka i
zdjęcia kotkowe.
I
fryzjerka. Nie, weterynarz. O, mamo, kupisz nam. Fryzjerkę, weterynarza, aktorkę czy kogo? Aha, macie już trzy.
wszystkie.
Dobra. I one mają te domki. Co jest fajnego w ogóle w tej zabawce? Czemu Wam się to tak podoba?
Bo jak nam się na przykład nudzi, to możemy się pobawić i się pobawić, jak będziemy miały bardzo dużo Lego Friends, to będziemy mogły się pobawić w całym, w całe miasto.
O,
Tutaj jest kucharka i mamy te wszystkie,
Mhm. A no ale takie zwykłe zestawy Lego Friends też mają te kucharki i te lalki, co?
no wiem, ale jak będziemy,
A co w tym jest takiego niezwykłego? Czemu to jest takie fajne?
nie, bo tutaj są fajne domki.
że, że one się otwierają i zamykają.
Domki. A pokażę Wam coś jeszcze, zobaczcie. Otwierają i zamykają. No.
To jest...
O właśnie.
Czekajcie, da się to włączyć.
Zrobimy tak. Możemy tak zrobić.
No.
Och.
I jeszcze na, na Lilido.
Trzy się łączą?
Tak.
I, i się
Mhm.
I to są koleżanki.
To są koleżanki.
nie zrobimy,
A co z tym można robić, oprócz tego, że można się bawić w pokoju?
Można y, to, moim zdaniem to jest y, fajne pudełko na to, w sensie mm, y, to nie jest taki domek y, cały otwarty, tylko jak się to zabiera, to y, nic się z tego nie wysypie. Na przykład na jakąś podróż.
A gdzie ty byś to chciała zabrać? Na podróż byś chciała to zabrać, tak? To jest fajne jako zabawka w podróż, na wakacje na przykład.
a ja bym chciała,
Tak? Albo na spacer do koleżanki można zabrać.
Mhm. No.
Tak? I to jest lepsze niż taki duży zestaw?
a ja bym, mama, a
Y, tak.
A czemu?
ja bym chciała to zabrać do Zosi.
Dlatego, że duży zestaw y, zajmuje, zajmuje bardzo dużo miejsca, a to i tak jest fajne i jest bardzo małe.
Do Zosi można to zabrać. I można się bawić z koleżankami, co?
Tak.
Zwłaszcza jak koleżanki mają swoje takie, co?
Tak.
Zestawy. Mhm. Te zestawy, właśnie, można to przyczepić.
Przyczepi.
Ja chciałam pokazać właśnie, jak się wyciąga, ale okej, jeżeli Helenko, Ty chcesz swój przyczepić, to jasne, że przyczepiam.
Ale można też, to można też w sensie odczepić i się bawić.
Jak to... Tak. Eee, te wszystkie zestawy są skonstruowane, a mogę ja pokazać? Bo ja bym tak. chciała pokazać. Wszystkie zestawy skonstruowane są w taki sposób, że mają dwie takie platformy, na których są zbudowane różne elementy i można je wyciągać, tak? Ustawiać gdzieś indziej.
Hela, Hela, podasz mi swoje zwierzątko.
O, zwierzątka jeszcze można zabierać, tak? Ale jak się pakuje, to możemy to tutaj wszystko tak przyczepić do siebie, to nie wypadnie i się nie zgubi, tak? I jak to dobrze przyczepimy, to wtedy możemy bez problemu to zamknąć.
Mama, jeszcze nie. Jeszcze nie zamykaj.
A, czego mi zabrakło? Mojej myszki, tak?
A pokaż mi wszystkie zwierzątka.
Dobra.
Hela, jakie ty masz zwierzątko?
Zwierzątka to są niespodzianki, tak?
Tak.
Te zestawy, te kwadraciki Lego Friends mają, występują w pięciu różnych wariantach. Jest pięć dziewczyn i każda z dziewczyn ma swój malutki domek, swoją małą kosteczkę. Każda z nich ma inne pasje, robi różne rzeczy. Moja jest Oliwia i Oliwia jest naukowcem, nauczycielką. Jest fotografka, jest y, kucharka, jest artystka, jest weterynarz. E, Każda z nich ma swój mały domek, e, swoje jakieś studio, swoją e, pracownię. Można to kolekcjonować.
Te zestawy są niedrogie, ponieważ zapłacicie za nie niecałe czterdzieści złotych, więc to jest naprawdę mało jak na Lego.
I pokażemy teraz.
Jest to idealne tak naprawdę do kolekcjonowania, bo można mieć pięć tych zestawów.
Lula, pokaż swoje.
Jest to idealny pomysł też na prezent, dla, na przykład w klasie, nie? Dla koleżanek, bo jest niedrogi, a na pewno wywołuje bardzo dużo emocji, zwłaszcza jeżeli koleżanki mają podobne zestawy i można się
I teraz zamykam.
Mamo.
bawić. Jest to idealne na wyjazd, na wakacje chyba najlepsze, co?
Hela, mogę? Mhm.
Będziesz zabierać na, na wyjazdy?
Mamo, mogę. Hela.
A ja mogłabym swój zestaw, Helenko? Dziękuję bardzo. Mogę go, teraz dam go na chwilę Lili, ok?
I można to też podłączyć tak.
Dzięki. To już wszystko w tym odcinku. Mam nadzieję, że te kosteczki LEGO Friends podobają Wam się tak samo jak nam. My jesteśmy tym zauroczone, bo to jest naprawdę idealne do kolekcjonowania, do dania w prezencie koleżance z klasy, do wspólnej zabawy, do zabrania na wakacje. Małe, poręczne, pomysłowe. Można to wszędzie ze sobą zabrać. No i można, bawiąc się, tworzyć naprawdę wspaniałe historie. Pa!
I łapki w górę.
<laughs> Łapki w górę.